Jest mi przykro, no ale taki jest program.
Kochani, nie chciałabym zadawać tendencyjnego pytania i zaczynać od tego, jak się czujecie z racji tego, że odpadliście, ale szczerze, czy wy się w ogóle spodziewaliście tego? Bo my nawet tam sobie rozmawiając w kuluarach obstawiliśmy inną parę.
Ja miałam takie przeczucie, nie będę ukrywać. Tuż przed werdyktem zapytałam nawet Kamila, <laughs> co powinnam powiedzieć. <laughs>
Tak, rzeczywiście tak było, ja dużo nie myśląc, no powiedziałem, że fajnie tutaj podziękować całej ekipie, czyli nie tylko tym, których widać na parkiecie, tylko całe zaplecze.
Nicole, ale masz troszeczkę takiego smutku, żalu, czy raczej traktowałaś to jako zabawę?
Na pewno smutek jest, że była fajna przygoda, która się skończyła. Natomiast takie są zasady programu. Widzowie muszą wysyłać głosy, inaczej para odpada. No co mogę więcej powiedzieć? Jest mi przykro, no ale taki jest program. Trzymam bardzo mocno kciuki za Michała i Edytę.
Dokładnie. Kibicujemy mocno.
I
A będziesz kontynuować swoją przygodę z tańcem? Być może już bez kamer?
wiesz co, póki co nie mam na to czasu, dlatego że i studiuję, i pracuję na planach, <laughs> więc być może tak, bo polubiłam tańczyć, ale pewnie w dalszej przyszłości, jeśli już.
To bardzo mocno trzymamy kciuki. Nie chcę tutaj cię ciągnąć aż tak za język, bo widzę, że faktycznie te emocje biorą górę. A czy na przykład na studiach zdarza ci się wykorzystywać swoją popularność i usprawiedliwiać swoją nieobecność właśnie tym, że na przykład musiałaś być na planie, czy raczej nie?
Absolutnie nie. Uważam, że to jest nie fair wobec innych studentów. Nigdy tego nie robię. Większość moich kolegów, koleżanek, profesorów nie wie nawet o tym, że biorę udział w tym programie. I wolałabym, żeby tak pozostało jak najdłużej.